Cześć! W okrąg wpisano trójkąt równoboczny ABC. Punkt P należy do łuku AB i mamy tutaj obliczyć sinus kąta PAC. Zaznaczymy sobie ten kąt, jako alfa go oznaczę. Jeśli AC równa się 6, jak jest równoboczny, no to znaczy, że tutaj mamy 6, 6 i ten bok też ma 6. I wiemy, że PC jest znane 3 pierwiastki z 2 plus 6, czyli ten cały odcinek to jest 3 pierwiastki z 2 plus pierwiastek z 6, przepraszam. No i teraz zacznijmy od tego, że to, co możemy sobie powiedzieć, to, że jeśli mamy okrąg opisany na trójkącie, to jeśli mamy w tym trójkącie, w tym okręgu inne też trójkąty wpisane w środek, mamy tu kilka trójkątów wpisanych, to one zawsze mają ten sam promień tego okręgu opisanego, prawda? Bo to jest jeden okrąg, a w środku mamy kilka okręgów, więc możemy sobie kilka trójkątów, możemy sobie porównywać tutaj ze wzorów jak będziemy znali promień, no to możemy sobie różne rzeczy wyliczać. I zacznijmy od tego trójkąta równobocznego, czyli możemy sobie zapisać, że 6 podzielone przez sinus kąta naprzeciwko, czyli tego, jeśli równoboczny, no to wiadomo, że 60 stopni, czyli przez sinus 60 stopni, to będzie równe 2r. I z tego wyliczymy sobie r. Czyli możemy od razu podzielić przez 2, będzie r, to jest 6 przez 2 i sinus 60 pierwiastek z 3 przez 2. Dwójki nam się skrócą i po usunięciu niewymierności z mianownika mamy 6 pierwiastków z 3 przez 3, czyli wychodzi nam 2 pierwiastki z 3. Ja nie mam miejsca, dlatego tak robię to skrótowo. I teraz możemy dalej działać. Potrzebujemy alfa, prawda? Poznać sinus alfa. Więc musimy sobie wziąć jakiś odcinek, który jest naprzeciwko tego kąta, czyli na przykład ten PC, który znamy. Czyli weźmy ten mały trójkąt tutaj, APC, i napiszemy sobie, czyli tak, to co PC znamy, czyli 3 pierwiastki z 2 plus pierwiastek z 6, naprzeciwko jest sinus alfa, mamy naprzeciwko kąt alfa. I teraz możemy to sobie napisać znowu, że to jest równe 2r. 2r, czyli 2 razy 2 pierwiastki z 3. I teraz wymnóżmy sobie razy sinus i podzielimy przez te 4 pierwiastki z 3 jednocześnie, tak? Czyli to sobie przestawimy na prawą stronę, a to na dół pod spód, czyli będzie 3 pierwiastki z 2 plus pierwiastek z 6 przez 4 pierwiastki z 3, to się równa sinus alfa. No i teraz możemy trochę sobie uprościć. Razy pierwiastek z 3 trzeba wymnożyć, żeby usunąć niewymierność mianownika, czyli tutaj jak zrobimy, wymnażamy przez pierwiastek z 3, to tutaj wychodzi nam 3 pierwiastki z 6, dodać pierwiastek z 18, a pierwiastek z 18 to pierwiastek z 9 razy 2, prawda? A na dole mamy 4 razy 3, czyli 12. I to się równa sinus alfa. I teraz możemy już sobie obliczyć, sinus alfa będzie równy Tutaj jeszcze 3 pierwiastki z 6 plus 3 pierwiastki z 2, bo dziewiątka nam się spierwiastkowała, dała się. I dzielone przez 12, skróćmy przez 3, czyli musimy tę trójkę i tę trójkę z 12, czyli będzie sinus alfa równa się pierwiastek z 6 plus pierwiastek z 2 przez 4. No i to mamy zakończony ten pierwszy podpunkt. I ja tutaj oddzielę, słuchajcie, bo do tego drugiego potrzeba więcej miejsca. O, i jakoś będziemy tutaj ściskać. Czyli patrzymy sobie znowu na nasz trójkąt. I co wiemy? No tu jest 60 stopni, prawda? 60 stopni. To teraz już nie znamy tych boków, teraz to nie ma znaczenia. Musimy po prostu doprowadzić do tego, że wykażemy, że ten odcinek AP plus BP równa się CP, czyli powinniśmy teraz może dla ułatwienia pooznaczać sobie literkami te odcinki, prawda? Bo tu ja sobie oznaczę, że tutaj będzie C, boki trójkąta będą A, tak, a B to jest ten odcinek, a ten odcinek oznaczę jako P. I teraz możemy już sobie coś napisać, a najpierw jeszcze wnioski sobie wyciągniemy, bo żeby dojść do tego równania AP plus BP równa się CP, no to potrzebujemy wyrazić sobie te wszystkie odcinki, może za pomocą jednego z boków i za pomocą jednego z kątów. Doprowadźmy to do tego, że wszystko za pomocą A i alfa czy sinus alfa będziemy oznaczać. Przeanalizujemy sobie jeszcze teraz kąty tutaj, bo to nam się przyda do twierdzenia sinusów zdecydowanie. Jak wiemy, że to jest trójkąt równoboczny, to tutaj mamy ten kąt 60 stopni, prawda? W takim razie, jeśli tu jest 60, to na tym samym łuku CP jest oparty inny kąt, ten BPC, tak? Widzicie, CAB i BPC, no to jest na tym samym łuku, czyli tutaj też mamy 60 stopni. Oznaczymy. Teraz ten kąt, tak jak wcześniej, oznaczymy sobie cały jako alfa. Tutaj mamy alfa. I teraz, jeśli ten teraz z kolei czworokąt jest wpisany w okrąg, no to wiemy, że suma kątów naprzeciwko siebie musi być równa 180. Czyli jeśli tu jest alfa, no to tutaj będzie ten kąt 180 odjąć alfa. Tu mamy 60, prawda? To jest 60. I teraz dalej lecimy do następnych kątów. Jeśli wiemy, że tu jest 60, a tu jest 180 minus alfa, no to w takim razie ten kąt możemy policzyć. To będzie Tutaj 180 odjąć 60 i odjąć 180, odjąć alfa, czyli jak zmienimy znak, to będzie dodać alfa, czyli ten kąt będzie równy alfa minus 60, czyli alfa minus 60 to jest ten kąt tutaj. Jest jeszcze jeden kąt, który może nam się przydać naprzeciwko boku P, no to jeszcze jest ten mały kąt tutaj. Wiemy, że cały kąt trójkąta to jest 60 stopni, czyli tu będzie 60, odjąć alfa minus 60, czyli to będzie po zmianie znaków, tutaj będzie plus 60 plus 60, czyli 120 odjąć alfa. 120 odjąć alfa to jest ten mały tutaj kąt. I teraz postaramy się wszystko uzależnić od kąta alfa i od promienia koła opisanego na tych wszystkich trójkątach, bo to jest wiele trójkątów, jeden okrąg, więc promień koła opisanego jest wspólny dla wszystkich odcinków. Czyli teraz potrzebujemy wyrazić sobie P, B i C. Zacznijmy może od C. C będzie równe, zobaczcie, naprzeciwko mamy kąt alfa, więc C przez sinus alfa będzie równe 2R. Teraz w związku z tym po prostu wyprowadźmy sobie C, 2R razy sinus alfa. Teraz B. B jest naprzeciwko kąta alfa minus 60, czyli B przez sinus alfa minus 60 jest równe 2R, czyli to znaczy, że B równa się 2R razy sinus alfa minus 60 stopni. No i tu skorzystajmy sobie ze wzorów trygonometrycznych. Na sinus alfa minus 60 macie tutaj na górze, umieściłam ten wzór, czyli będziemy pisać, to się równa 2r razy sinus alfa, to jest u nas alfa, a 60 to beta, czyli wpisujemy sinus alfa cosinus 60 stopni, odjąć cosinus alfa sinus 60 stopni. No i to będzie równe 2r razy tutaj cosinus 60, czyli 1 druga sinus alfa i sinus 60, czyli pierwiastek z 3 przez 2 cosinus alfa. Dobra, mamy za pomocą r i alfy to wszystko wyznaczone, b, no to jeszcze zostało nam p, a p jest naprzeciwko kąta tego 120 minus alfa, czyli mamy p dzielone przez sinus 120 minus alfa i to oczywiście to równa się skreśla, równa się 2r, czyli p to będzie 2r razy sinus 120 minus alfa, czyli 2r razy, i znowu ten sam wzór wykorzystam trygonometryczny, czyli sinus 120 razy cosinus alfa Tu jest akurat. I odjąć cosinus 120 razy sinus alfa. Tak, bo tutaj nam się zamienia trochę, bo alfa to jest u nas, w tym wzorze to jest beta. No i teraz musimy sobie to uporządkować, czyli mamy 2r razy i teraz tak, sinus 120 to możemy sobie zapisać, że to będzie sinus 90 plus 30 razy cosinus alfa i mamy odjąć cosinus 120, zapiszmy znowu cosinus 90 plus 30 razy sinus alfa. I teraz będziemy ze wzoru sobie korzystać, czyli będzie 2r razy i w nawiasie mamy sinus 90 plus 30 to będzie cosinus 30 razy cosinus alfa. I teraz odjąć cosinus 90 plus 30 to będzie sinus 30, tylko że z minusem, więc tutaj daje nam plus. Sinus 30 razy sinus alfa. I po uproszczeniu jeszcze podstawmy 2r, czyli cosinus 30 to jest pierwiastek z 3 przez 2 razy cosinus alfa plus sinus 30, czyli 1 druga sinus alfa. No dobra, to już każdy mamy wyznaczone, to teraz wezmę inny kolor i jakoś się spróbujemy tutaj zmieścić. Zrobimy sobie teraz b plus p, b plus p, czyli mamy tak, 2r razy 1 druga sinus alfa minus pierwiastek z 3 przez 2 cosinus alfa i teraz jeszcze dodajemy ten drugi nasz bok, czyli 2r pierwiastek z 3 przez 2 cosinus alfa plus 1 druga sinus alfa. Zobaczcie, 2r wyłączę sobie przed nawias i teraz w nawiasie mam tak. 1 druga sinus alfa minus pierwiastek z 3 przez 2 cosinus alfa, dodać pierwiastek z 3 przez 2 cosinus alfa i dodać 1 druga sinus alfa. Czyli pierwiastek z 3 przez 2 cosinus alfa jest raz z minusem, raz z plusem, czyli nam się wyzeruje. 1 druga sinus alfa plus 1 druga sinus alfa to jest sinus alfa, czyli to będzie równe 2r sinus alfa. A wcześniej wyprowadziliśmy sobie c. C jest równe 2r sinus alfa, czyli równa się c. I co należało udowodnić?